Często myślę o tym dniu widzenia, który pełen będzie zdziwienia.
Idąc śladami Jezusa, przybyliśmy dzisiaj do Betanii, w której mieszkał Łazarz ze swoimi siostrami Martą i Marią. Niejednokrotnie nawiedzał dom rodzeństwa i zawsze tam przygotowywano dla niego ucztę.
To, aby namaścić mnie w dniu pogrzebu. Bo ubogich zawsze będziecie mieć obok siebie, a mnie nie zawsze.
Wtedy jeden z 12
Nazajutrz wielki tłum, który przybył na święto Paschy, usłyszawszy, że Jezus przybywa do Jerozolimy, wziął gałązki i wybiegł mu naprzeciw.
Z Nazaretu. Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom.
Proście o pokój dla Jeruzalem. Jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą.
Uwielbiam Ciebie, święte imię Twe. Choć mieszkasz w niebie, nie opuszczasz mnie. Wszystkie instrumenty.
W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i pytali Go.
Panie,
Tutaj, Panie, są gorzkie zioła, przypominające nam smak goryczy.
ja, Panie, podaję Ci wino.
Cały jest czysty.
Wy jesteście czyści.
Ale nie wszyscy. Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Jeśli więc ja, Pan i Nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy nawzajem powinniście sobie umyć.
Panie, ja?
Ten, któremu podam chleb teraz.
Mnie zdradzi.
Czy to ja, rabi?
Tak, to ty. Co chcesz czynić, czyń prędzej. Bierzcie i jedzcie. To jest ciało moje, które za was będzie wydane. Wyście wytrwali przy mnie w moich przeciwnościach. Dlatego ja przekazuję wam królestwo, jak mnie przekazał mój Ojciec. To czyńcie na moją pamiątkę.
Wy wszyscy zwątpicie we mnie tej nocy. To tak, jakbym uderzył pasterza, a rozproszą się owce.
Panie, choćby wszyscy zwątpili w Ciebie, ja nigdy tego nie uczynię.
Piotrze, powiadam ci, zanim kogut zapieje, 3 razy ty się mnie zaprzesz. Usiądźcie tu. Ja tymczasem odejdę i będę się modlił. Czuwajcie ze mną i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie.
Że dostrzegam, gdy nic nie widzę. Kiedy już poza horyzont ostatni osunął się ptak.
Już objawiłem im Boga.
Ile Boga zstępującego na brzegi burzy. Im bardziej wzrok natężam, tym widzę mniej.
Smutna jest dusza moja.
Mojej krwi i mojego ciała.
Boże mój, Ojcze mój.
Wiem, że Twoje królestwo jest ziarnem, bo mnie rozdziera, gdy rośnie.
Boże mój, Ojcze mój.
Wiem, że jesteś światłem, bo nic nie widzę.
Boże mój, Ojcze mój.
Wiem, że jesteś drogą. Nie wiem, dokąd idę.
Boże mój, Ojcze mój.
Wiem, że jesteś życiem. Przecież umieram. Jesteś także na ziemi, gdzie Twoje imię święci nie tylko modlitwa, Lecz milczy w ciemności jak ziarno. Ono wyrasta z ziemi i ono zstępuje z nieba. Trudne dla nas jak wiara i niemożliwe jak miłość. Spraw, niech będzie ono pokusą silniejszą od chleba i niech w nim ostatecznym kształtem stanie się Twoja wola.